Porażka Konfederacji. Młodzi zawiedli Korwina i spółkę. Dlaczego Konfederacja spisała się poniżej oczekiwań i nie wyśle do Strasburga ani jednego posła? Zawiedli ich najmłodsi wyborcy. Młodzi w badaniach gremialnie deklarują, że będą głosować. Ale potem zostają w domu, komentuje socjolog Filip Pazderski z Instytutu Spraw Publicznych. Jeszcze na dzień przed ciszą wyborczą Konfederacja wydawała się pewniakiem do przekroczenia progu. Niektóre sondaże dawały jej nawet dwucyfrowy wynik i trzecie miejsce. Ostatecznie jednak koalicja Janusza Korwina-Mikkego, Narodowców i Liroya znalazła się poniżej progu, zdobywając jedynie cztery i pięćdziesiąt pięć setnych procent głosów. Jaka była przyczyna porażki skrajnej prawicy? Jednym wytłumaczeniem może być słabsza mobilizacja najmłodszej grupy wyborców. Choć frekwencja w całym kraju wyniosła ponad czterdzieści pięć procent, to według Exit Poll pracowni Ipsos w wyborach wzięło udział tylko dwadzieścia siedem procent wyborców w wieku od osiemnastu do dwudziestu dziewięciu lat. To o tyle ważne, że stanowią oni prawie czterdzieści procent elektoratu Konfederacji. I gdyby wziąć pod uwagę głosy tylko tej grupy, Konfederacja stałaby się trzecią siłą polityczną w kraju z szesnastu procent poparciem. Jak mówi W P socjolog Filip Pazderski z Instytutu Spraw Publicznych. Stosunkowo niska aktywność młodych wyborców nie jest jednak zaskoczeniem. Młodzi od lat są grupą najrzadziej głosującą, mimo że w badaniach gremialnie deklarują, że będą głosować. Ale faktem jest też, że wybory europejskie są przez nich postrzegane jako te najmniej ważne, mówi ekspert. Miesiąc temu organizowaliśmy grupy dyskusyjne z młodymi wyborcami i tam często pojawiały się głosy, że sprowadzają się do wysyłania ludzi na polityczną emeryturę. Niska frekwencja nie jest więc zaskakująca, choć nie powiem, że mnie to nie rozczarowuje, ocenia. Jak dodaje badacz, młodzi w większym stopniu niż ogół wyborców mają proeuropejskie poglądy i doceniają korzyści i zmiany związane z członkostwem Polski w Unii. Problem w tym, że nie przekłada się to na zainteresowanie polityką i zrozumienie, jak działają europejskie instytucje.
Młodzi są często zdegustowani polityką i nie wierzą partiom politycznym. To widać we wszystkich badaniach, zarówno jakościowych, jak i ilościowych, mówi Pazderski. Dlatego kiedy już głosują, często oddają swój na ugrupowania antysystemowe. To zdegustowanie to też powód, dla którego młodzi głosują na partie radykalne i stanowią największą część jej elektoratu. Dlatego niska frekwencja na pewno przyczyniła się od gorszego niż spodziewany wynik Konfederacji, twierdzi Pazderski.